No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzień kolejny. Ja troszkę później dzisiaj zaczynam, dzisiaj rano nie siedziałem na schodach, nie było gadającej głowy. Tak o, pierwszą rzecz, którą pokazuję, ja oczywiście przekazuję od samego początku fajne wiadomości. Nie ma w moich filmach, nie ma przemocy, nie ma jakiejś złośliwości, nie ma, po prostu dobre rzeczy. No, nie przekazuję niepokojących wiadomości. Pomimo, że ja czasami robię tak, ja to robię celowo. Robię taki tytuł taki dający do myślenia trochę, że może coś się tragicznego stało. Nie, to ja to robię po prostu celowo, żeby przygarnąć więcej widzów. Tą metodę to każdy stosuje. Myślę, że to nie jest nic takiego złego, bo jeśli robiłem, jak robiłem tytuły takie, o na przykład, o dzisiaj moja kurka zniosła kolejne jajko. No jakbym dał taki tytuł, to nikogo to nie interesuje, absolutnie. A jeśli na przykład dam tytuł, że dzisiaj stało się coś niesamowitego, coś dramatycznego, to jeśli dam taki tytuł, to od razu jest oglądalność, od razu przybywają mi nowi widzowie. A nie ukrywam, że zależy mi na tym, żeby ci subskrybenci przybywali i żeby kanał się rozwijał coraz bardziej. Taka pierwsza wiadomość, taka, o. Kikuś leży na moim blacie, na moim biurku komputerowym i tak ma rozłożone nogi. Dlaczego on tak rozkłada nogi? On dlatego tak rozkłada nogi, bo jemu jest po prostu gorąco. I on tak się kładzie i żeby, bo tutaj jest wentylator, tutaj i ten wentylator wieje i jemu jest troszeczkę chłodniej. No, koty są cieplolubne, ale tutaj to ciepło jest jeszcze bardziej większe niż one to lubią. No dzisiaj teraz jadę Jadę obejrzeć taki resort, jest tam do wynajęcia, taki bajkowy, taki bajeczny nad rzeką. Bardzo fajne miejsce. Jadę to zobaczyć, bo z Polem się umówiłem. On będzie tam na mnie czekał. Ja za chwilę się zbieram i ten. Motorek Nonpoint naładowany, a tylko muszę odczepić ten, bo ona nie lubi, jak nie chce się boi, że ją prąd pokopie. Motorek ma przygotowany, także wszystko. Ja już teraz nie muszę się martwić, ona wie, kiedy ma do szkoły jechać, wie, kiedy ma przyjechać. No tak czasami mam taki troszeczkę, to jest chyba normalne, nie? Mam taki troszeczkę niepokój, jak ona, bo ona tak powinna być gdzieś za 10 szósta w domu. No i jak już mija te za 10 szósta, no to ja już tak drepczę tutaj trochę i zaglądam tutaj przez bramkę. <laughs> Przez bramkę, czy ona stamtąd jedzie. Ale nie, ona po prostu tam czasami się zatrzyma, może tam jakaś koleżanka albo coś tam ma po drodze, coś sobie kupić. O, to jest moja kurka ta z tymi czterema kurczaczkami. Dzisiaj dostały dużo jeść. Dwa razy dzisiaj im sypnąłem. Kogut oczywiście tutaj boss chodzi, pilnuje stada. Tutaj zobaczymy. No ja przekazuję takie wiadomości. Pomimo, że te moje tytuły są czasami takie trochę takie kontrowersyjne, może tak to nazwę, ale u mnie raczej nie ma złych wiadomości. A tu jest ta kurka z tymi czterema większymi kurczakami. No i kury też tutaj tak się chowają. Ja tutaj właśnie jest dobrze, bo ja tu mam taki parasol jakby z drzewa to jest. Tu jest wszystko to ładnie taki cień daje. I tu one mają tak fajne, nie są w takim pełnym słońcu. Tu jest ta palma jedna wodna. No i tu jest cały taki parasol z drzewa. To drzewo to jest ta czereśnia kambodżańska. Także <clears throat> dobra, zbieram się powoli i jadę. Tutaj jeszcze tak, o, jeszcze krótko, bo zanim pojadę, to jeszcze chciałem usłyszeć opinię na temat swojej kiełbasy, bo moja opinia nie jest obiektywna. A tu jest mój sąsiad ulubiony, czyli Ernest. On teraz je chwilę, bo teraz je właśnie moją kiełbaskę i on teraz się wypowie na temat Na temat tej kiełbaski. Powiedział przed chwilą, że jest to najlepsza kiełbasa na świecie.
Tak, i potwierdzam, najlepsza kiełbasa na świecie. Boguś, od którego zawsze biorę kiełbasę, żeby się nie obraził, ale naprawdę, Rysia kiełbasa jest najlepsza na świecie. W Polsce, od Bogusia biorę w Polsce kiełbasę i będę chciał, żeby robił taką samą, jak Rysiu robi.
Nie, on ma po prostu, to jest inny. No, no.
Pod moje smaki jest idealna.
No, wiesz, bo to jest kwestia smaku, mówię ci, to dla jednego jest ta, tak jak dla ciebie, ona jest przepyszna, każdy ma inny smak, nie?
Tak, każdy ma inne smaki, oczywiście.
I także wiesz,
Jest po prostu żywa, ona jest żywa.
ja jeszcze, bo Ernest mi cały czas wspominał o tym, że ta kiełbasa jest bardzo dobra. I ja zacząłem tą kiełbasę też sobie tak podkrajać, podkrajać i się przekonałem, do tej kiełbasy zacząłem jeść tą kiełbasę, bo ona jest taka lekko jakby surowawa, nie jest taka...
Tak, tak, ona jest pośrednia pomiędzy parzoną a surową.
No, bo to jest 60 stopni, te 60 stopni daje tak, właśnie taki efekt, nie?
Tak, tak. No, że nie jest tak typowo już sparzona, nie? No.
No i ja dałem do niej dużo więcej tłuszczu i ona jest tłusta, jednak widzisz, bo ja wcześniej robiłem, wiesz, myślałem, że jak dodam schabu, szynki, wiesz, naładuję, a słoniny dawałem kilogram albo 2 kilogramy, to nie, tak nie działa.
Tak, ale rewelacja. Ten tłuszcz robi robotę. Tak, tak, tak. Ja ci nie chciałem wtedy mówić, ale moim zdaniem tamta kiełbasa była, ona była jakby, była, wiesz, na chudym mięsie. To nie jest taki smak, po prostu jak wiesz, jak dasz trochę tłuszczu i jeszcze bardziej miękkie to jest, a na chudym mięsie ona się trochę tak, te mięso się takie twarde robi, a to jest, ta jest idealna.
No. I wiesz. Ale wiesz, jak to jest, że jak czasami ci się wydaje, że coś robisz, że chcesz dobrze, żeby, wiesz, żeby to ulepszyć, a to jednak tak nie działa, nie?
No, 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 no.
<laughs> I tak jest, z tłuszczykiem jest o wiele lepiej. Także Ernest, dzięki ci bardzo serdeczne za fajną opinię mojej kiełbasy.
Tak. I to nie było sponsorowane.
<laughs> Nie, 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 nie było sponsora.
<laughs> Nie było, naprawdę.
Chociaż ja czasami daję gifty, jak tam ktoś dużo ode mnie bierze, to ja daję coś tam dodatkowo, nie? Jak ktoś bierze dużo, nie?
Tak, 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 tak. Tak, dostałem bigosik.
<laughs> No.
<laughs> Bardzo dobry, tak samo bigosik super też był.
Dobra, dobra, dzięki serdeczne, Ernest.
Dzięki.
No tak jak obiecałem, przyjechałem z Polem tutaj do tego ośrodka. To jest takie gdzieś jakieś 4 kilometry od centrum, tak?
No, blisko.
A tędyk jest też droga? Tędyk jest też dojazd?
Tam, gdzie ja pokazałem, też możemy wrócić tędy. Teraz będziemy wrócić tędy.
No to, no bo chciałem zobaczyć tą drugą, no.
Też, proszę bardzo. Lumhe. Po khmersku lumhe. Lumhaj.
Ale co to znaczy w przetłumaczeniu?
No wiosenny.
Wiosenny, czyli resort wiosenny.
Tak. No.
Bardzo ładnie, ładna jest, już samo wejście to, ta brama już jest bardzo, bardzo ładna i
Przyjeżdża duży, nie? Też zapraszamy.
zapraszamy do oglądania.
O kurczę, jak tu ślicznie jest, bajkowo. Tak o, tu jest taki domek, tu jest recepcja. Tutaj ten pierwszy. Tutaj widzę są toalety. Tak na okrągło jest zrobione, jak fajnie. Tu jest toaleta. I tu są te domki. I ja na razie nie będę wchodził do żadnego. Na razie tylko, ale tu jest bajkowo. Uj. Ja zaraz porobię jeszcze, muszę zrobić kilka zdjęć, jak to wygląda. O, i tutaj tak. Od początku pokażę, tak. Tu jest ta przystań, że tutaj cumuje ta jego łódź, to jest ta łódź taka restauracyjna. Paul, powiedz, że ja będę, filmuję najpierw, dobra?
No, najpierw proszę przyjść.
No.
No, będziemy później.
A, i tutaj jest przypływ, bo tak na zdjęciach była widać, że tu była plaża, a tu jest przypływ teraz wody i te huśtawki są w wodzie. Ale wygląda to bajkowo, bajkowo, naprawdę bajkowo to wygląda. I teraz tak, zobaczymy, ile tutaj jest domków. Tu jest jeden. Tu i każdy ten domek, on jest, ma tarasik u góry, to widać taras. I zaraz ja wejdę do któregoś. Tu jest tak, raz, dwa, trzy, cztery z tej strony widzę. Tu jaki taki ładny rowerek, taki ozdobny na kwiaty zrobiony.
Jakie fajne dekoracja też. 7, 7.
No tu jest, ci powiem tak bajkowo. Tu są tak o, stoliki, wychodzi się tak o, wychodzi się z
Będziemy oglądać zewnętrznie.
mieszkania i od razu jest widok na ten, widok na rzekę. Zaraz zobaczymy jeden jak wygląda w środku.
Ale to A tu siedzę, nie?
No, kawka poranna, nie?
Kurczę, popatrz. O!
I widok na rzekę.
Na boku, widzisz, popatrz.
A, i na Bokor jest widok na ten, na Bokor stąd. I teraz pokażę pokoik, jak wygląda. No pokoik jest taki, duże łóżko, taki king size. Tu jest taka toaletka dla kobiety, żeby się podszpachlowała. Szafeczka, oczywiście jest kawa, jest czajnik na kawę. No i jest, najważniejsze jest air condition. A łazieneczka wygląda... No, nie ma światła.
Jest, muszę być tutaj.
A, tam się, no dobra, to ja nie będę ten. Ale tutaj nie, łazienka jest chyba z tej strony, tak? Czy jak? Bo tu nie ma łazienki. A nie, tu jest to. A, bo ona jest taka malutka. Że tutaj, tu jak się wchodzi, to tylko jest zlew i ten. Łazieneczka jest taka bardzo malutka. Tutaj jest ten prysznic z zimną wodą, z ciepłą <laughs> wodą. Właściwie teraz to z zimną by było potrzebne, bo jest tak gorąco, jest ponad, w słońcu to już chyba ze 35 stopni.
Nie, dobra, idziemy dalej zobaczyć,
No, tutaj wewnątrz jest tak samo.
jak to wygląda. Tutaj, tu zaraz. Tutaj te domki, one są troszeczkę większe i troszeczkę w innym stylu zrobione, bo te mają taką bardzo małą tą łazieneczkę. Zaraz zobaczymy jeden domek tutaj, jak wygląda. O, tu jest troszeczkę, nawet takie klapki są do kąpieli specjalne. Poprawimy jeden obrazek, bo ja lubię, jak równo wisi. O, czyli jest to samo.
Łazienka
Jest duże łóżko. Aha, i co jest jeszcze bardzo fajne, takie ciekawe. Nie, bo światło tam jest wyłączone. Tu jest już większa ta łazienka, bo tam jest, widzę, shower tam dalej. Także tu jest troszeczkę lepiej. Czyli ten domek jest troszeczkę większy, pewnie ten domek troszeczkę droższy jest. A ja jeszcze chciałem pokazać. Kurczę, tu jest pięknie, bo tu jest bardzo dużo roślin.
no. Dzisiaj z każdej strony jest tarasem.
Wszędzie są ładnie kwiatki posadzone i jest czyściuteńko.
No.
I ja pokażę jeden taki tarasik,
O, tam, tam, tam na dole.
bo tutaj te trzy domki mają kosztem tego, że jest mała łazienka, to za to mają te tarasiki. Także ja wejdę tutaj
Tam.
na jeden ten domek, zobaczymy, jak to wygląda.
A no. O, masz, lepiej. Nie, no.
O, tutaj.
Jaki widok?
Ja zdejmę buciki. Jak przystało w Kambodży. Takie kręte schodeczki.
Na pieczenie, dla święta,
No. No.
dla gości.
O, tu jest papa, to tu gorąco jest.
No.
Nie, to tutaj nogami nie wejdę na to. Chociaż nie jest gorąco. Nie, myślałem, że jest gorące. Bo tu poprzednio widziałem, było takie... O, wow, gorąco.
No.
Gorąco. Welcome to the Cambodia.
Tu można robić baseny plastikową, nie?
No, no, no.
No. O, jaki widok na
No i widok jest centralnie na ten, centralnie na Bokor.
O, to jest morze niedaleko. O, widzisz? Nie?
No, no, no. No tutaj już jest wypływ na ten, wypływ na morze niedaleko stąd. I tu mi się bardzo to podoba właśnie te rośliny, te palmy takie.
Już gotowe, nie?
No.
Co ty myślisz o tym, że to jest bajkowo tutaj, nie?
Nie, super jest już, no. Dla mnie to jest. O, tutaj pływająca restauracja, nie?
No.
Barek, nie? Na tym, nie?
To ta pływająca restauracja,
Może być stojąca tutaj, nie?
jeśli bym na przykład chciał wynająć to, to można to, no, można to wynająć razem z tą pływającą restauracją.
No to można do morza niedaleko, nie tam, nie? Tak.
Dobra. Ale mi się najbardziej to, co mi się podoba, to, że jest dużo zieleni. Ja uwielbiam zieleń.
Mhm.
Jak jest dużo drzew, dużo krzaków, dużo kwiatów. Ja u siebie to w tym, ja u siebie tam w Village Life, i jak już tak zarośnie mocno, to ja niechętnie wycinam to. Nie lubię, jak se rośnie tak nawet na dziko, nie? A tutaj, no tutaj jest tak ładnie, widać, że ktoś dba o to, bo widzę ładnie te żywopłoty są podstrzyżone. Ktoś tutaj dba o to. I tutaj te takie ładne drzewka, takie coś typu bonsai. Takie, no i tu jest taka, o,
To jest toaleta outside, jeden.
no, tu jest taka huśtawka przy tym.
Toaleta.
Jest jedna toaleta, jest outside, że jak ktoś tam na przykład się w rzece wykąpie, to żeby do domu nie musiał iść, to tutaj może się, tu może się przechlupać. Tu są dwie. Jedna jest z tej strony, a druga jest z drugiej, z dwóch stron jest. O, a tutaj jest druga.
O, to jest dla facetów, nie?
A, że tutaj można ten, sikacza zrobić. <laughs> No.
Tam pilnuje też.
Także teraz tak, teraz najważniejsze.
O, też razem z tym jest 8, nie?
No, teraz najważniejsze, żeby z nim pogadać o tym, o...
Mhm. Nie? O, niedługo taki Polak przyprowadzi gości do Kambodży, będzie tu, nie? Nie? Nie.
Dobra, ja teraz, no, ja teraz z tym właścicielem będę chciał pogadać na temat ceny. Jeszcze tutaj pokażę kawałek. Z tej strony jak to wygląda, tutaj od strony tej łodzi. Teraz jesteś, o, jaka ławica ryb. Ile rybek, ojej. Zobacz, ile ryb, patrz. No to tutaj jak małe są, to i duże są.
Mhm.
No od tej strony to tak wygląda. Tak, te domki.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery okrągłe są i cztery te takie.
O, tutaj Khmerowie przyjdą na namiot, nie? Tak, to jest,
A, i nawet są pola namiotowe obok, takie namioty. No to też pewnie to są takie tanie, tańsze te.
tak.
No widok jest niesamowity, bo tu już jest, tak jak Paul mówił, że tu jest wypływ, tu już jest wypływ na ten, na morze.
A to jest właśnie ta łódź restauracja, tylko ona teraz pewnie teraz nie jest czynna. Ja jeszcze wejdę tutaj na górę.
O, fish, ma, fish.
O, jest fish, złapał.
O, trzy fish.
Złapał, o. No nieduże, ale na takie.
Super, wszędzie. O, słuchaj. Ta woda musi być czysta, dlatego że dużo ryb.
No to czyli tutaj też jak będą zwolennicy wędkowania, to będzie można tutaj też powędkować, no.
Teraz chodzi na górę i Rysiu, chodź do góry na chwilę.
No idziemy jeszcze na górę zobaczyć, jak to wygląda.
A tu w nocy niektórzy mogą tutaj leżeć, nie? Wypić, nie? Tak, nie? Zobaczcie. To niedaleko od tego góry końcowej, nie?
No, a to jest...
Ten
No tutaj jak tu się jedzie na ten Coconut Island, nie?
<coughs> palmy. O, no.
To tutaj jest na tą kokosową wyspę się jedzie.
Mhm.
No i ten. Dużo miejsca tutaj, jakby ktoś tak...
Tu można leżeć do rana nawet, nie? Niektórzy.
<laughs> No,
Nie, mówcie.
tutaj widzę są miejsca na te parasole też, takie dziury, że parasol można wstawić, nie? Tutaj.
Opalać się można, nie?
No. <clears throat> No jakaś grupa by chciała na przykład sobie popłynąć, bo one daleko nie pływają, one tak gdzieś tylko do morza i zaraz, bo chyba ktoś dzwoni do mnie.
Do morza.
Chwila.
Co najmniej jakieś
Jeszcze takie tak podsumowując, nie jest to bardzo duży obszar, nie jest to duży obszar, bo te domki są tak blisko siebie, ale jest tak bardzo, bardzo, bardzo przytulnie. Także jeśli na przykład jakaś grupa by takich fajnych ludzi przyjeżdżała, to to jest bardzo dobrze, bo jest tak integracyjnie. No bo ludzie, którzy chcą sobie tam w samotności pomieszkać, no to raczej będą wybierać coś takiego, żeby było dalej domek od domku oddalony, żeby mieli tam swoją tą intymność. Tutaj jest tak bardzo, bardzo, bardzo kameralnie. No ale wszystko jest. Kajaki właśnie mi pokazywał Paul przed chwilą, że kajaki są.
Może być baseny, to wszystko się
No tutaj można basen też, basen zrobić spokojnie.
plastikowy.
Taki, no, taki wysoki, nie?
No. Tutaj też można się kąpać do rzeki. Można kąpać, nie?
No. I tutaj ta woda jest czyściutka, co? Raczej.
No, skoro ryby mają, to znaczy, no.
Czyli można skakać tutaj do wody stąd.
Można, no.
No, chłopina sobie ten rybki łapie. O, właśnie chyba coś złapał. Zaraz zobaczymy. No, coś złapał chyba. No zła. O, taką malunią.
Fish znowu, nie? <laughs>
<laughs>
O, nie, ale to jest atrakt dla naszych gości, nie? Naprawdę, jeśli no, kapitał jakiś, to jest gotowe.
No, dobra, to idziemy pogadać z gościem o cenie, jak on to widzi.
Dobry wieczorem. Bo on jest dyrektorem szkoły, dlatego że...
A, dyrektor szkoły. Ale khmerskiej takiej, tak?
Tak. Ale też ma prywatną szkołę, jak nam chodzi.
Dobra. To prywatna jest, tak?
Nie.
Że rodzice płacą. Nie, to nie jest ta państwowa taka, nie?
Nie, on jest dyrektorem szkoły państwowej i przy okazji jeszcze ma szkołę prywatną, taką dużą, nie?
No. No, no.
No.
No to czyli on ma źródło dochodu, to nawet tutaj jak nie ma klientów, to on i tak ma swoje źródło, nie?
O. Tak. No, no.
Dobra, zabieramy się za...
O, tutaj jest atrakt dla naszych gości, którzy można ryby zdobyć.
No to dodatkowa atrakcja, że jak goście przyjadą, złapał przed chwilą, to jak goście przyjadą, to mogą sobie też rybki połowić. On łapie to na takie kreweteczki malutkie.
Fish.
No to tak.
Kan, kan ban. No. Fish.
<laughs> A to jest jakaś taka ryba, taka specjalna, ona ma taką kropkę.
Ryba, nie. No, kurde, ładnie, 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 no.
To no, this is ćniań?
Trzymaj.
Ćniań.
Nie.
<laughs>
ពូទឹកទឹកលៀងក្រោយអរេស្អាតដៃ
Dobra, dobra, bierę się,
O, widzisz? Wszystkie urządzenia grillowe, to wszystko. Mogę, to jest gotowe.
No, bo tu stoły, no, on ma tutaj wszystko, i grille, i stoły, że jakby tam ktoś chciał se popłynąć i na wodzie, o, chyba wzięła. Chyba wzięła rybka.
ទៅចាំមើលកន្លែង ថ្ងៃមុនឡើង អង្គុយផុតមកមិន
Albo to jest tylko ten, albo to jest tylko... Nie, nie.
អូរត់
No, no tray.
ណូ
Gotowe?
ជាប់
Oh, yes, fish, yes, yes.
Jest?
Czuję.
នេះ5ឯងអត់តោងណា
Big one?
អត់តោងណា
No to coś, no takie małe, taka za...
តោងតែអត់កត្រែ
O, jest, jest.
Small.
ហមដល់
Oh.
ត្រីកពតអី
Oj, ale jaka very nice.
To jest Kampot fish, nie?
ត្រី កំពត
Tak się nazywa, Kampot fish, nie?
O, ale jaka ładna.
ជាប់ ជាប់ទៅ
Ale śliczniunia. O.
To jest Kampot fish, nie?
កលេង ដែរ
To ona ma skrzydełka takie, zobacz, że wing. <laughs>
A Japończycy wiedzą panu drogą. A Khmerowie się boją, wiesz dlaczego?
No, no.
No, on wyrzuca, bo to jest niejadalne dla Khmerów.
To niejadalne jest?
Nie, jadali, ale Khmerowie nie lubią. Ale Japończycy to lubią. Nie, nie, tak.
No, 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 no.
Wiesz dlaczego Khmerowie nie lubią? Bo oni, kiedy pływamy, to jest oni szukają tylko członka, nie?
To ale ona dziwna jest ta rybka, to jest zupełnie inny ten, jakiś takie ma...
To jest Kampot fish się nazywa.
Kampot fish.
Kampot fish.
Ona jest taka złota, gold, gold.
No, no. Kurde, fajnie. Zobacz, kolor.
Ale pa, jak się, zobacz, jak ona się złapała dziwnie.
Dziwne, tak? Dobra, wieczorem i atrakcje dla naszych gości.
No dobra.
Wieczorem będziemy gadać z nim, okej?
Dobra.
Okej?
Ale jaja, zaczyna jej ten, rosnąć taki ten,
To trucizna. Brzuch, nie?
no, pompuje się, normalnie się pompuje, ale... O, i teraz puściła.
To jest ciekawa ryba, chyba, nie?
No ciekawa,
To jest Kampot fish się nazywa.
taki pęcherz jej zaczął się pompować.
Mhm.
Nie wiem, to jest jakaś taka ochrona, o.
Ale Japończycy strasznie lubią, nie?
O, teraz widać, o, teraz się pompuje.
Pała.
Ale jaja.
លេងហ្នឹងចង់
Throw away.
និយាយត្រីហ្នឹង
No właśnie ktoś kiedyś mi zadał pytanie takie na temat cmentarzy, czy tutaj są cmentarze. Nie ma, generalnie nie ma tu cmentarzy, bo generalnie to palą, ale gdzieniegdzie są. Tu jest na przykład przy samej drodze taki cmentarz i tutaj są groby nie spalonych zwłok, tylko normalnie pochowane w trumnie. I tutaj widzę jest kilka takich, tutaj też jest. No, tutaj widzę jest, tam dalej też widzę są, a tutaj jest normalnie grób, a tutaj jest dom mieszkalny. Tam jest taki jakiś specjalny grób, bo jest całe odgrodzone i na środku jest centralnie ten taki jakby grobowiec. To być może, że to jest rodzinny, że tam cała rodzina. Także są też cmentarze, ale to zupełnie inaczej to wygląda. Bardzo rzadko się to zdarza, ale są. No. Bo generalnie to tutaj się pali zwłoki i w urnach się trzyma to przy domach, w takich kapliczkach. Właśnie tak. Ktoś tam mi zwrócił na poprzednim filmie,
No i patrz, przelazł.
ktoś mi zwrócił uwagę, że ja zrobiłem bardzo dobry gulasz, a nie zaprosiłem Doroty. Nie. Właśnie, że ja Dorotę zaprosiłem. Dorotka zjadła mój gulasz, tylko ja po prostu o tym nie powiedziałem.
Wybitny był, bardzo pyszny.
I co? I teraz co się stało? Dzisiaj zostałem zaproszony na obiadzik, na pyszniuni obiadzik, czyli tak, kotleciki wołowe, bitki wołowe, ziemniaczki przypieczone, Pol już zaczął jeść, Pol już nie wytrzymał.
Bitki wołowe.
Zacząłem. Robiłem głodny.
I co chciałem, jeszcze co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że są takie powiedzenia, na przykład jest takie powiedzenie, że karma wraca lub dobro wraca. A ja mam nowe powiedzenie, obiad wraca. Czyli wczoraj <laughs> zrobiłem obiad i dzisiaj obiad wrócił.
Wrócił obiadek, następnym razem wrócą gołąbki po mojemu, słuchajcie, jak trochę dojdę do siebie.
Gołąbki po twojemu, ale to na razie nie będziemy zdradzać, nie?
Po mojemu.
Te techniki.
Nie będziemy zdradzać, nie, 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 potem możemy zdradzić.
No bo tego nie ma nigdzie, na żadnym portalu tego nie znajdziesz takiego przepisu, nie?
Wiesz co, ja to mam z Mazur, od Kasi mojej, z Kasiorowej, i podobno moja Janina, pamiętasz Janinę? Rozmawialiśmy nieraz, ona się tam pokazywała.
To to od grzybów?
Od grzybów to jestem ja ci grzyby nawiozłam.
No grzyby ty nawiozłaś, ale Janina jechała stąd.
Tak. Ona ze mną jechała tak, myśmy razem po tych grzybach łaziły, tak.
A, no to było, no żeśmy gadali właśnie o grzybach, no.
Tak, z Janeczką gadałyśmy o grzybach, także Jaśka.
Jaśka, tak?
Jaśka, Janinka P, także Janinka też robi tak samo i te gołąbki są, słuchajcie, obłędne, ale to zrobimy, przygotujemy i będziemy się chwalić.
A, no dobra.
No,
Czyli tak, podsumowanie. Obiad wraca.
obiad wraca.
<laughs>
W dwu, trójnasób nawet, słuchaj.
Dobra.